Patrz, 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 jaki zaczepny jest ten jeden. To mały.
Ty wiedziałaś w ogóle, że takie zwierzęta istnieją? Takie góralki?
Nie. Właśnie, bo oglądamy między skałami góralki. Są takie zwierzaki, o których istnieniu ja pojęcia nie miałam na przykład. Dopiero się dowiedziałam tutaj. A co śmieszniejsze, ale one patrz jak się rozwalają, jak normalnie jakieś niedźwiedzie polarne. Ehm, w ich genach, tak? Znaleziono pokrewieństwo do słonia.
Mają podobne kości niektóre, jak u słonia.
Ale one są żwawe, zobacz jak na po tych skałkach biegają.
No, ale patrz, ile ich tu jest normalnie. Są chyba oswojone.
Kurczaki.
Góralki.
A patrz, tamten leży jak skórka z diabła. Ten jeden taki, aż ma nogi tak wyciągnięte.
Tak. Ja nie wiem, mam nadzieję, że go widać tutaj.
Patrz, jakie szybkie to jest. One nie mają ogona.
Mają ogon.
No ale taki jakiś niewidoczny.
No, faktycznie. O, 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 o.
O, to zaczepny.
Wynurza się.
Śmieszne zwierzaki są. Taka świnka morska bez ogona, trochę większa i jeszcze ma tą. Patrz, jak tam zasuwa jeden.
Gdzie?
O, za skałkami, widzisz? Tylko widać, o, o. One coś takie są niektóre... Niektóre chyba się lubią bawić. O, patrz, jak pobiegł szybko. Strasznie szybko biegają.
Teraz przyszły dzieci i krzyczą, chodźmy stąd. A, dzieci jadą, dobra.
Coś tam widać na twoich filmie?
Nie wiem, bo mało co widzę, ale staram się filmować te góralki. A tu są cztery, patrz. Dwa tak, dwa tak. Dwa w poziomie, dwa w pionie.
Patrz, jak ten leży. Na tak, nie, nie na prostej skale, tylko na takiej krzywej.
No widzę, nogi mu tak. <laughs> Nogi mu zwisają.
Noga zwisa.
Nie wiem, czy coś widać. Nie, chyba widać.
No, płaskie są. Ale chyba znudzone są trochę. Nudzą się. Się lubią na słońcu chyba wygrzewać. Taki spot mają.
Idziemy jeszcze tam zobaczyć, bo tam jest czarny jakiś taki góralek.